Witam, witam, o zdrowie nie pytam. Siemano. Dzisiaj jest przepiękny, słoneczny dzień na terenie Olsztyna. Powiem szczerze, że jest wręcz upalnie. Ludzie się skarżą na upały, co niektórzy, inni się cieszą, co niektórzy. A ja przykładowo oglądam sobie serial pod tytułem Szpital New Amsterdam. Taki szpitalny maratonik se zrobię dzisiaj. Będę sobie oglądał o szpitalu Amsterdamie. Gościu jest, główny bohater jest kierownikiem, dyrektorem szpitala. W ciągu 5 dni został nim. Zwolnił połowę personelu, bo okazało się, że połowa personelu liczy tylko na money, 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 a nie leczyła biednych. A ten szpital był założeniem z tego, że leczymy wszystkich, nieważne od jego ubezpieczenia. No i w ten sposób dowiadujemy się w perypetiach jego władzy w szpitalu, problemy z podejściem do tego, że jest chory na raka, oczywiście problemy tenteges różnego innego typu się mu tam przydarzają, ale to już mniejsza większość z tym. Witam Was wszystkich na moim blogu. Jestem Sebuś Wspaniały, popo. <laughs> Tak, to była reakcja na syndrom Jokera. <laughs> No, jak to się mówi, syndrom poetycko Jokera. On też był taki pierdolnięty, uśmiechnięty, <laughs> ale każdy o tym wie. <laughs> On za to był złoczyńcą, ja nie jestem złoczyńcą, ja jestem typowym pigu, pigu, piku, piku, miku, miku, aha, ho, ho. <laughs> Tak, proszę Państwa, świry górą. <laughs> Co ci odpierdala? Przestań. Przecież ja mówię do ciebie. Co ty odpierdalasz? Przestań tam mówić. Nie. Nie będziesz. Nie. Do widzenia. Nie. Mm, mm. Tak, przepraszam bardzo, to był tylko niezłączny klimacik. Ci powiedziałem. Do widzenia. No, ale to jest tylko takie, wiesz. Miłego dnia życzę. <laughs>